Witam widownio. Przepraszam za mój dzisiejszy wygląd, ale po tylu wywiadach to mi się już nie chce. Jest ze mną Glusen oczywiście.
Cześć.
I jest też... Jest też... Jak masz... Jak ty się nazywasz?
Operator dźwięku.
On...
Y, Jak panu się pracuje y, jako operator dźwięku w naszym serialu?
Jebać was, kurwa. Witam po przerwie kolejnej. Znaczy, nie no, pierwsza przerwa.
Dzień dobry.
Yy, ktoś rzucił kamerę. No, yy, mamy tutaj operatora dźwięku. Mamy... Kogo tutaj mamy za ladą? Proszę się przedstawić.
Dzień dobry.
Proszę mówić do mikrofonu.
Do mikrofonu prosimy.
Dzień dobry.
Jak pan się nazywa?
I niestety informacje są utajnione.
Utajnione informacje, rozumiem. Yy, jak się panu tutaj pracuje? Co pan tutaj w ogóle robi?
Pilnuję przejścia i sprawdzam i wasze rzeczy.
O, no...
Inaczej kontrola.
Kontrola, tak, tak. To mo mogliśmy to ujrzeć w pierwszym odcinku czteroodcinkowej serii Radka, tak?
Y, <clears throat> Ogólnie mam do pana pytanie.
Mam nadzieję, że oglądaliście.
Mam do pana pytanie szybkie. Y, W sprawach B H P.
Słucham.
Tutaj ja y, w drugiej pracy przeprowadzam kontrolę B H P i mam pytanie, czy y, służba zdrowotna zamontowała panu w biurze klimatyzację?
Tak.
A to ciekawe, a to ciekawe.
O, to bardzo. A to ładnie, to ładnie.
No. O, a co robisz?
To miło akurat.
A co robisz?
Siedzę.
Aha,
I
Stoisz.
okej.
sprawdzam.
Stoisz teraz, ty, ty, ty idioto.
Okej. Nie dość, że
Ty stoisz, ty
Głównie siedzę.
kont- kontroluje i kłamie.
stoisz teraz. <laughs>
Pewnie jest też złodziejem. O.
O, ups, sorry.
Pan mi, panu mi mikrofon upadł.
Kurwa macie, jeszcze raz nie będę się powtarzał, jebany gówniarze, żeby, żeby przestać.
Panie operatorze, panie operatorze dźwięku, proszę się uspokoić.
Pan mnie w głowę podrapie tym, bo mnie swędzi.
Bo znów pan rzuci kamerę i będzie chuj, a nie nagranie.
<laughs>
Ja nie będę tej kamery podnosił dziesiątki razy dziennie.
Pan już ręce odpadły, no po, po, pokaż się pan do kamery.
Re- Zobaczcie, ręce, ręce mi odpadły.
On tak po co pracuje tak ciężko. No spójrz, no spójrz na te ręce.
Ręce mi odpadły. Od podnoszenia tej jebanej kamery.
No, no to jest przecież, to jest, no przykro mi.
Wczoraj dziesięć odcinków, dzisiaj już cztery, bo tyle musiałem podnosić dzisiaj kamerę.
To się kręci?
O, przepraszam. Ja, co ja mam? A, ja, ja to zabiorę.
To co? To się dalej kręci wszystko.
<clears throat> Dobrze, pytanie następne mam do pana.
A
To jest, żeby, żeby było lepiej słychać.
Mam do pana pytania. <clears throat> Ile pan godzin pracuje na dzień?
Tak. dwadzieścia cztery.
O, to już za dużo. W regulaminie tyle nie można.
Nie no, można.
Nawet na nadgodzinach.
cztery godziny dziennie można, co ty pierdolisz?
Ja się nie męczę.
On dwadzieścia cztery powiedział.
A, dwadzieścia cztery. O, no to nie można.
Ty... No, widzicie, nawet uszy mu odpadły, on nie słyszy.
Nie mam uszu.
Taki bi...
Nie, nie czuję zmęczenia.
Tu też nie mam.
Gdzie jest pańska skóra?
No, powiedziałem na początku odcinka, że po prostu mam was kurwa dość wszystkich i, dlate, i dlatego
<laughs> Ale pan jest kurwa, ale pan jest kurwa miły.
dlatego, dlatego mi odpadła, odpadła mi szata cała Darth Vadera, tak. No, a ty co się kurwa gapisz?
Rozumiem.
<laughs> Ała.
Ale kolegę mi zostaw.
Oj.
A... O, wybuchło, super. A ty, ty w ogóle operujesz tym dźwiękiem, czy ty będziesz...
Atak terrorystyczny.
O, nawet kurwa został, został mikrofon. No, super.
Słychać mnie?
A, słychać cię.
Moż, możesz mnie tu przesunąć? Mam pytania do zadania.
Ta... To, to nie ja mogę. Tylko ten... Ten pan Saladyn.
Pan, pan kamerę na mnie nakieruje.
No, no, o. O, wróciłem.
O, o, o.
<laughs> Witam. Witam z powrotem.
Dzień dobry. Dzień dobry.
O, a kim pan jest?
O.
Kim pan jest?
Jezu.
Dzień dobry.
Kim pan jest?
Zbyszek.
Cześć, Zbyszek. Zbyszko, trzy cytryny?
Dokładnie, dokładnie, to on.
<laughs> Nie. Ła. Nie, proszę.
Co, co za ból, co za ból.
Nie. Nie, nie.
A tak mnie boli, że aż wcale.
No nie w kamerę, panie, to drogi sprzęt jest. Dobrze.
Słuchajcie, bo to nagranie przeobraża się w jakiegoś sandboxa.
Pyta...
A tu ma być, mają być konkretne pytania.
Dobrze, zadawaj pytania następne.
Następne pytanie to, czemu pan jest taki przyjebany?
E, nie, ja mam pytanie prawdziwe.
A, to przepraszam, to jednak nie było tego pytania.
E, ile panu zapłacono za rolę w filmie czteroodcinkowej serii Radka przez Radka?
O, dobre pytanie, dobre pytanie.
Grube pieniądze.
Ile to grube pieniądze dla pana?
pięćdziesiąt złotych.
To dużo.
No, tam bym chciał tyle dostać.
No.
Nie sprzedaje się tanio.
A...
Słucham?
A...
Nie sprzedaje się tanio.
Aha. Rozumiem. A czy będzie pan w następnym odcinku uczestniczył? Może pan taki, taki, taki przedsmaczek dać?
A...
Nie mam pojęcia, ale możemy się tego domyślać.
Mhm.
Ty, kurwa. E. A gdzie moja walizka? Wy tam macie pięć walizek, daj mi moją.
Ej, no... No ta moja, ta... Ty, ty to widzisz, co nie?
Nie wiem, nie wiem, o czym pan mówi. Jaka walizka?
Kamera nie widzi.
Czego kamera nie widzi, temu sercu nie żal.
Dokładnie.
Ale mi żal.
Dobrze.
Dzień dobry.
Ja bym, ja bym to skończył, bo tu się dzieją dziwne rzeczy.
Nie ma żadnej walizki.
Jezu, Jezuniu. Dobra.
Nienawidzę, kurwa, tego życia nag- nagrywania.
Kończę to, kończę to.
Kończ to.